Jakby to było, gdyby baśnie wcale nie były takie baśniowe? Co jeśli Kopciuszek czy Czerwony Kapturek nie byłyby dobrymi dziewczynkami? Chciałabym poznać ich prawdziwe historie.
Jestem Kyoko, od dzisiaj wasza nowa siostra! Zrobię co w mojej mocy, żebyś nie rozdzielał mnie z siostrami.
Myślałam, że jesteśmy rodziną.
Oczywiście, że tak.
Żyjemy w świecie, gdzie granice między prawdą a fałszem są zatarte.
Wiecznie nienasycone stworzenia.
Przedstaw mnie czerwonemu kapturkowi.
Myślałeś, że tylko wilki wychodzą na łowy, co?
Jaką chatkę? Sprawdźmy, co tam jest.
Smakują ci?
Jasiu, nie waż się oddalać ani kroku dalej!
Znalezienie krańców świata wcale nie jest takie trudne.
To dosłownie zbiło mnie z tropu.
Co zamierzałeś napisać?
Pierwsze wrażenie. Przecież to moje pismo. Boję się. Muszę to zaakceptować!
Psino, to ślica!
Jeśli na twojej drodze udało ci się znaleźć swoje miejsce na ziemi, to znaczy, że sprzyjało ci w życiu szczęście.
Myśl o tym jest nie do zniesienia, aż chce mi się...
To są kochankowie?
Chodzi o tak zwane sprawy prywatne.
Co zrobił z dziećmi po wyjściu z miasta? I żyli razem długo i szczęśliwie? Oby...